Moje Katowice to kopalnia Wujek, wielki symbol polskiej solidarności i wielkiego patriotyzmu. Ale to także wielka stolica polskiego przemysłu. A na dodatek kultura Katowic, wspaniała, Narodowa Orkiestra Symfoniczna Polskiego Radia, najlepsza w Polsce, i Teatr Wyspiańskiego, do którego uczęszczam od kilkudziesięciu lat. Najlepsze połączenia drogowe, nikt nie może się takimi pochwalić. I dwa lotniska, w Balicach i w Pyrzowicach. A Katowice przyszłości, moje Katowice przyszłości, to Centrum Kongresowe koło Spodka i Muzeum Śląskie i przebudowa rynku, tej wizytówki stolicy Śląska.
Może Państwo już tego nie widzą, ale jak się przyjeżdża w takich dłuższych interwałach i się patrzy na to miasto, to właściwie muszę złożyć najwyższe wyrazy szacunku tym wszystkim, którzy to miasto prowadzą, budują, renowują, prawda? To, co się dzieje tutaj, jest absolutnie fenomenalne. Także miasto jest w fantastycznym stanie i posuwa się do przodu. Dziękuję w moim imieniu i wszystkich, którzy tutaj mieszkają.
Katowice mają do zaoferowania bardzo wiele walorów. Są przykładem miasta, aglomeracji, metropolii, która bardzo wyraźnie usiłuje zredefiniować swoją przyszłość. Odpowiedź jest jasna i wyraźna. Jak patrzymy na inne miasta europejskie, pojawia się magiczny i mityczny przymiotnik miasta kreatywne, miasta twórcze. Jednym słowem miasta, które definiują siebie jako pracę bardzo szeroko rozumianej kultury i tworzenia na wszelkich możliwych poziomach znaczenia tego słowa. One mogą oferować to niejako bezpośrednie zaproszenie kierowane do wszelkich bliskich sąsiadów do współpracy, ale to jest też coś, co Katowice mogą zaoferować Polsce, Europie, ale to jest także coś, co będzie bardzo przydatne i co, jak myślę, odegra niezwykle ważną rolę w określeniu jakości życia mieszkańców w najbliższej przyszłości w naszej metropolii.
Moje ulubione miejsca w Katowicach to parki, to Park Kościuszki, to Muchowiec, lotnisko. Tam jest pięknie i zielono. Ja te miejsca bardzo często odwiedzam. Rowerek z tyłu dzieciątko, jedziemy do parku.
To jest miasto wyzwanie. Miasto wyzwanie dla wszystkich, dla mieszkańców, dla podmiotów gospodarczych. I to jest miasto, w którym bardzo wiele się dzieje. To nie jest miasto, które czeka na wydarzenia. To jest miasto, w którym te wydarzenia następują. Wystarczy rozejrzeć się wokół. Wystarczy zobaczyć, w jaki sposób lokują się tutaj firmy, w jaki sposób instalują się w mieście banki, w jaki sposób rozwijają swoją działalność. Katowice są miastem o bardzo dużych możliwościach kadrowych, o ludziach przyzwyczajonych do pracy w przemyśle, o ludziach, którzy są gotowi podjąć się działań innowacyjnych, modernizujących i takich przyszłościowych.
Myślę, że bardzo dużo rzeczy się dzieje tutaj. Katowice są od lat przecież wspaniałe i Śląsk są wspaniałym centrum muzyki rockowej i bluesowej. SBB za najlepszych czasów mogło stanąć na scenie obok największej kapeli światowej i zagrać bez żadnych kompleksów.
Rawa Blues Festival. Katowice są stolicą na pewno bluesa w Polsce. Na pewno mają duży rozdźwięk na cały świat. Są największym festiwalem, największy klub bluesowy na świecie, ale o bardzo szerokim spektrum, od jazzu do rocka. Co roku w katowickim Spodku odbywa się Rawa Blues. Przyjeżdżają gwiazdy światowego bluesa wyłącznie na jedyny koncert do Polski po raz pierwszy i na jedyny koncert w Europie. Także jest to taki ekskluzyw dla nas. Festiwal bluesowy Rawa Blues jest pod patronatem Ministerstwa, Urzędu Marszałkowskiego i oczywiście Urzędu Miasta. Mam wielką przychylność Urzędu Miasta, bo oni rozumieją, że to jest coś, co wyróżnia nasze miasto od innych. Inne miasta charakteryzują się jazzem, może klasyką, ale Katowice na pewno bluesem.
Tak dobrze mi tu, tak mi dobrze, że dobrze mi tak. Tak dobrze mi tu, tak mi dobrze, że dobrze mi
Praktycznie chyba wszystkie zespoły, które liczą się na świecie, grały w Spodku, w Katowicach. Także jestem bardzo zadowolony, że właśnie Katowice mają takie magiczne miejsce. W Polsce takiego miejsca nie ma. Myślę, że jeśli chodzi o całą Polskę, nie ma mocniej rozwiniętej kultury jak tutaj na Śląsku, jak między innymi w Katowicach. Ja to bardzo doceniam, bardzo to szanuję i będę tego bronił rękami i nogami.
I dzięki Rawie ponad 200 zespołów w kraju gra bluesa. Jest dzięki Rawie ponad 50 pomniejszych festiwali bluesowych. Blues jest podstawą wszelakiej muzyki oprócz muzyki klasycznej. Więc dobry jazz, dobry rock and roll bez bluesa nie ma prawa istnienia. Ten festiwal ma charakter również edukacyjny. Celem najistotniejszym jest stworzenie Centrum Bluesa w Europie poprzez Rawę Blues w Katowicach.
Z Katowic to są osoby, z którymi ja najlepiej się dogaduję. Odpowiada mi styl bycia tych osób i chyba dlatego jestem tak mocno związany emocjonalnie właśnie z Katowicami.
Ale też proszę zwrócić uwagę na konkurs Fitelberga, działalność NOSPR-u, działalność polskich kompozytorów naszych związanych ze Śląskiem, Henryka Mikołaja Góreckiego czy Wojciecha Kilara, ale przecież jest cała gromada kompozytorów znakomitych związanych z Akademią Muzyczną. Gdybyśmy poszukali jakiejś linii, którą moglibyśmy pójść, to ja myślę, że ta linia muzyczna byłaby najbardziej wyrazista i najbardziej przygotowana do tego, żeby ją wprowadzić na wyższą orbitę.
To samo tyczy się uczelni. Zostało coś zbudowane, co jest absolutnie jednorazowe na świecie, wyrazem najwyższego szacunku dla inicjatorów, dla tych, którzy to płacili, dla tych, którzy to wykoncypowali wszystko. To jest niesamowite talenty stoją za tym. Także jest to fantastyczna historia.
Projekt Europejskiej Stolicy Kultury. To także będzie próba pewnego rodzaju solidarności miast tego regionu, bo to jest projekt, który będzie wymagał bardzo dużej rozwagi przy podejmowaniu decyzji przez każde z miast, tak aby budować raczej sieć połączeń i to w każdym tego słowa znaczeniu. Więc to będzie pewnie i trening w takiej solidarności środowiskowej, metropolitalnej.
Chciałam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za tą wielką rzecz, która mnie dzisiaj spotkała. Być honorowym obywatelem miasta, miasta, które jest dla mnie bardzo bliskie. To jest naprawdę wielka sprawa i żałuję tylko, że nie mogę tutaj długo być, ponieważ zazwyczaj jestem bardzo długo na obozach za granicą. Jednak bardzo z wielką przyjemnością wracam do Katowic, z wielką przyjemnością wracam na nasz AWF. Mam nadzieję, że dla sportu, dla nas wszystkich będzie coraz lepiej w Katowicach. Jest bardzo dobrze, no ale zawsze chce się, żeby było lepiej.
Katowice jest to metropolia, która jest miejscem dużych imprez, zresztą co dosyć często się odbywa, także pochlebnie można o Katowicach się wyrażać. Katowice są dosyć zaopatrzone w obiekty, tylko kwestia współpracy i zawodników, i trenerów, i działaczy przede wszystkim, którzy muszą zdawać sobie sprawę, że sport kosztuje.
Katowice zawsze kojarzą mi się ze Spodkiem przede wszystkim i z imprezami, które w tym Spodku się odbywają. I takiej frekwencji na pewno nie ma na innych halach jak tutaj w Katowicach, bo w Polsce nasi kibice słyną z tego, że potrafią się świetnie bawić.
Katowice to dla mnie niewątpliwie miasto wielkich wydarzeń sportowych, ponieważ to tu zdobyłem swój pierwszy pas mistrzowski młodzieżowego mistrza świata Federacji WBC. Obiekt, jakim jest Spodek, przyciąga kibiców nie tylko ze Śląska, lecz z całej Polski. Publiczność tworzy jedyną w swoim rodzaju atmosferę, która tak naprawdę mobilizuje wszystkich zawodników, aby dawali z siebie wszystko i prezentowali się jak z najlepszej strony.
Myślę, że jest tu genialna atmosfera, jest tak hala sympatycznie wybudowana, że jest kontakt praktycznie każdego kibica z każdym, obojętnie w którym miejscu na tej trybunie usiądzie. Jest bardzo dobra widoczność boiska, także myślę, że tutaj wszyscy są zadowoleni z tego, jak ta hala wygląda.
Mam nadzieję, że wszystkie walki w przyszłości, które będą o wysokie stawki, będą rozgrywane na tym obiekcie. Zapraszam na wszystkie imprezy, które będą organizowane w Katowicach, w szczególności w Spodku.
Pojawiają się nowe inicjatywy. Bardzo ciekawe zadanie i bardzo dobrze wykonali organizatorzy pierwszego śląskiego maratonu, który się odbył 3 maja w Katowicach, którego trasa została dobrana znakomicie, ponieważ ktoś, kto nie znał Śląska, to mógł zobaczyć takie rejony Śląska, których nigdy by właściwie nie zobaczył, bo one są położone na obrzeżach, na uboczach i można było zobaczyć Śląsk starych budowli poprzemysłowych, ale i Śląsk skąpany w zieleni. Można było zobaczyć Giszowiec. Także to jest także bardzo ciekawa inicjatywa i ja bym bardzo właśnie apelował do tworzenia takich wydarzeń, które by były wydarzeniami często pojawiającymi się i cyklicznymi. Z częstotliwością raz na rok to jest bardzo dobra data, ponieważ nic tak nie przyciąga i nic tak nie lokuje jakiegoś miejsca w kalendarzu, jak coś, co się tam dzieje stale.
Mnie się podoba atmosfera tego miasta. Nigdy bym się z Katowic nie wyprowadził. Jako miasto wybudowaliśmy boiska ze sztuczną trawą, także uważam, że w każdej dzielnicy już się coś dzieje, są orliki, także myślę, że idziemy w dobrym kierunku i tu chwała za to, że się zaczęło coś dziać w tym sporcie. W moich czasach nie było tyle boisk i tak ogólnie po Śląsku trenowaliśmy na hasiokach. Dzisiaj są warunki do tego, żeby ta młodzież mogła w dobrych warunkach trenować, uprawiać sport, także idziemy w dobrym kierunku.
Moje serduszko bije w stronę Katowic, bo na razie nigdzie się stąd nie ruszam, a wiele osób kusi, aby na przykład pojechać do Warszawy, do jakiegoś innego miejsca, ale ja jestem w Katowicach i zostanę w Katowicach.
Katowice to jest miasto z przyszłością, to jest miasto, które bardzo wiele przeszło, ale właśnie dlatego, że przeszło, dlatego wie, ile może wygrać.
Gdzie jest Górny Śląsk, każdy wie w Europie. Dzisiaj dowiaduje się coraz częściej, że stolicą Górnego Śląska są właśnie Katowice. I dlatego Katowice są tak ważne na mapie Polski i Europy.